Dzień dobry, witamy wy.
Under Pressure Podcast.
Ze mną jest dzisiaj, a ja jestem Mateusz.
Karolina Bober.
I wiesz, o czym będziemy dzisiaj nagrywać? Hmm?
Mam nadzieję, że wiem.
<laughs> Jak to masz nadzieję?
Się okaże.
No matura. Słaba jesteś.
Maturach. No dobra, no to matury.
No.
Okej, matury. Matura to bzdura.
No, najpierw tak, jak ci w ogóle dzień minął?
Fantastycznie. Minął mi dzień bosko. Trochę moje włosy nie współpracują, ale dam radę, przeżyję.
No, jak widać, moje też nie współpracują włosy w ogóle.
Nie, no jest okej, nie przesadzaj.
Jest masakra.
<laughs> No i dobra, no.
No. Matury. Czy się stresowałaś w ogóle przed maturami?
Przed maturami, no proste, że się stresowałam. Matko święta, mama mi zaparzyła melisę i mi nie powiedziała, że to jest melisa, bo dolała strasznie dużo soku malinowego i się w ogóle nie skapnęłam, ale trochę mnie wychillowało.
Wow, mama cię podtruła.
No, <laughs> mama mnie chciała uspokoić, bo wszystko latało po moim pokoju już w pewnym momencie. Książki, wszystko, masakra. Ale w sumie przyszłam, napisałam w wielkim stresie. Ale tak już, jak już weszłam na tą salę, to powiem Ci, że tak zeszło ze mnie trochę. Że już lepiej było.
No.
Jak już siedziałam, wylosowałam numerek.
Ja mam tylko porównanie do egzaminu ósmoklasisty, ja się w ogóle nie stresowałem, ale teraz przed maturami tak się stresuję.
A.
Już wiem, że ja już jestem w trzeciej klasie prawie i po prostu po mnie będzie. Rok i no,
Nie. Nie, to szybko minie. Skup się na szkole.
szybko mija i to jest straszne.
No, mija szybko trochę, to fakt.
No. Mój dzień, ja miałem przed chwilą coś na polskim, musiałem pisać o panu Tadeuszu i hrabi i w ogóle nie wiedziałem, kto to hrabia, bo nie przeczytałem pana Tadeusza. No, ale poza tym to wszystko super.
Jak mi się pisało matury.
Więc tak, jak ci się pisało matury?
Dobra, zaczniemy od tego może, jak wszystko wyglądało. Tutaj taki poradnik dla przyszłego maturzysty. Ja już w wielkim stresie, gdy wchodziliśmy na halę, musieliśmy wylosować numerek naszego stolika. I ja tak sobie myślę, Matko Święta, tylko żeby nie na samym końcu i szczególnie żeby nie na angielskim na samym końcu, bo się bałam, że nie będzie nic słychać. Ale wylosowałam sobie pierwszego dnia stolik z numerem 24, a to jest moja ulubiona liczba i już od razu wiedziałam, że będzie dobrze. Serio. Weszłam tam, siadłam, ułożyłam sobie wszystko równo, bo ja zawsze muszę mieć wszystko równo i jakoś tak się zaczęłam odstresowywać już powoli. Większy stres miałam na angielskim, ponieważ i na podstawie, i na rozszerzeniu zacięła nam się płyta. Na rozszerzeniu zacięła nam się płyta trzykrotnie i była wielka masakra, wszyscy byli tacy przerażeni. Serio, ja myślałam, że to mi tak ze stresu, bo tak wiecie, czasami jest tak, że ze stresu tak przytłumia uszy No nie, to tylko płyta.
No to super, super na pewno było słuchać super słuchanka na max punktów będzie.
Świetna, świetna będzie słuchanka.
Świetna, <laughs> świetna słuchanka.
Mój kolega z klasy powiedział, że on nie zrobił jednego zadania przez tą słuchankę.
Masakra.
I troszkę był zawiedziony.
Gorsza słuchanka niż nasz podcast. No wiadomo, <laughs> wiadomo.
No, proste. Nasz podcast jest fantastyczny.
No, a polski?
Polski, no polski ekstra. No ja polski lubię, wiesz, więc polski naprawdę okej.
No tak.
Napisałam wszystko na spokojnie, wyszłam przed czasem. Matma, żeby zdać. <laughs> Przepraszam wszystkich matematyków, przepraszam bardzo. No ale takie realia humana.
No właśnie, bo masz rozszerzony polski i historię, co nie?
Tak, jeszcze mnie czeka właśnie matura z historii i z rozszerzonego polskiego. Będzie bosko.
No. Bosko.
<laughs> Świetnie.
Świetnie będzie. No, czy na polskim podstawowym była lalka może?
Nie było lalki.
Nie była lalki, no.
Nie było lalki i to całe szczęście, bo nie lubię lalki.
No to cała matura do kosza. Bez lalki, jak to polski bez lalki?
Bardzo dobrze, że bez lalki. Był 1984 i było tango i były dziady, czyli w sumie wszystkie to, co ja lubię. Świetnie. Naprawdę fajnie, bardzo fajnie.
Dziady super. No, czyli w sumie to nadal jesteś zestresowana, bo masz teraz rozszerzenie.
No jestem zestresowana, ale nic nie porówna się do mojego stresu przed maturą ustną z polskiego. Ja jestem dobra z polskiego, ja się przyznaję, ale taki stres, jaki ja wtedy czułam, siedziałam tutaj z koleżankami w radiu i po prostu, matko, to była prawdziwa masakra. Jeszcze było opóźnienie godzinne. Mieliśmy wejść, ja miałam wejść o 16:10, a mam nazwisko na B, więc wyobraźcie sobie moje szczęście wewnętrzne, jakie miałam w tamtym momencie. I weszłam gdzieś dopiero po 17:00, wyniki mieliśmy w okolicach 18:00, cały dzień stresu i do wyrzucenia, ale w sumie miałam 100%, więc nie było się czym stresować. Ja tak samo, jak już weszłam tam do tej sali, to już był luz.
Czyli w sumie to super ci wyszło, ale jak to w ogóle wyglądało?
No, trzeba było poczekać, potem przychodzą panie i cię wzywają. I wiesz, ty już tak się zastanawiasz, czy ty w ogóle dasz radę wstać z tej pufy, czy nie, czy cię będą musieli wynosić.
Ta, przypominasz sobie, czy na pewno masz na imię Karolina Bober, tak?
Tak, no to jest cały czas, jak uzupełniasz nawet te kody, ciągle sprawdzasz, czy na pewno dobrze je uzupełniłeś i czy coś, czy ta naklejka, którą nakleiłeś, jest dobrze naklejona, czy to na pewno twój dowód, czy nie wniosłeś telefonu przez przypadek gdzieś, bo wtedy jest wszystko out.
No i jak już wchodzisz na tą salę, panie się pytają o dowód, mimo tego, że cię znają, ale wiadomo, może być jakiś sobowtór równie umiejętny. I już potem wtedy sobie siadasz, druga osoba odpowiada, a ty musisz sobie przez 15 minut przygotować mniej więcej swoją wypowiedź na temat, który wylosowałeś przed chwilą i no.
Jaki miałaś temat?
Jaki ja miałam temat? Ja miałam temat miłość silniejsza niż śmierć w odniesieniu do mitologii, czyli Orfeusz i Eurydyka i do tego kontekścik piękny wystosowałam romantyczność Adama Mickiewicza.
Jejku.
I drugie pytanie to miałam taki obraz, trochę dziki. Tam się wszystko działo na tym obrazie, ale to dobrze, bo było pytanie ludzkość i cywilizacja w literaturze, więc też w sumie wszystkie konteksty mogły do tego być dobre.
Ja osobiście, Adam Mickiewicz, jego twórczość to dla mnie jest inny po prostu wymiar. Ja, jak się wnerwiłem na Adama Mickiewicza, to sobie w tym zeszycie od polskiego z tyłu tak przesunąłem te wszystkie kartki i sobie tam rysuję Adam Mickiewicz w wannie takiej brązowej, pod nim <laughs> płomienie i napisałem Adam Mickiewicz płonący w piekle, nie? I jeszcze tam książki, że podkładają książkami dziady, część trzecia i tak dalej, no. Więc nie, dla mnie Adam Mickiewicz totalnie masakra.
Nie, no ja w sumie wolę Słowackiego i ogólnie uważam, że są lepsi polscy twórcy niż Adam Mickiewicz, ale pana Tadeusza lubię i Dziady też lubię.
No, ja tak bardzo lubię, że w ogóle nie przeczytałem, no jak już mówiłem, no.
I wszystkie te... Będziesz miał więcej do nadrabiania za rok.
Czytajcie lektury, no. Czytajcie lektury.
Czytajcie lektury, to jest najważniejsze, co możecie zrobić. Czytajcie lektury. Nie dajcie sobie wmówić, że opracowania są okej. Nie są. Nie są.
Nie są.
Trzeba najpierw przeczytać, a potem dopiero można opracowanie. I słuchajcie nauczycieli. Naprawdę. Róbcie notatki, proszę.
No, czyli już wiemy, co mamy robić, tak? No, jakieś jeszcze masz rady może?
Myślę, że zdecydowanie. Weźcie więcej niż jeden długopis. Weźcie chusteczki ze sobą. Nieistotne, czy macie katar. Ja akurat byłam chora i miałam katar. Myślałam, że mnie tam... Wszyscy mnie zabijali wzrokiem <laughs> trochę już w pewnym momencie.
<laughs> Liczyłaś chusteczki?
Liczyłam chusteczki. Nie dajcie się ponieść emocjom. To też jest ważne, żeby jednak trochę się uspokoić. Jakby w stresie się naprawdę ciężko pracuje, a po co się stresować dodatkowo?
Wiadomo, nie ma co się stresować, ani myśleć za dużo, bo nic ci to nie da.
No.
No, lepiej tak. I jak umiecie jakieś zadanie, róbcie je od razu i jeżeli coś wam się przypomni później do takiego, co nie umieliście, to możecie zawsze cofnąć. I ja tak zrobiłam właśnie kilka razy, tak mi się zdarzyło, no bo wiadomo, że nie wiem wszystkiego, no bez przesady. I po prostu lepiej sobie ochłonąć i wrócić później, przekartkować i na pewno wam przyjdzie. Mi się zapomniało jedno słowo. Autentycznie nie wiedziałam jednego słowa.
Jakiego?
No właśnie nie pamiętam.
Aha, no to nadal nie wiesz.
<laughs> To jest, wiecie, takie otwieracie arkusz i się uczycie nowych rzeczy, nie?
No. <laughs> Tak.
<laughs>
No. Ja w ogóle słyszałem też, że z ósmej klasy egzaminy były masakryczne. Z polskiego zamiast jakaś lektura z siódmej, ósmej klasy to były chłopcy z Placu Broni, piąta klasa. No, my mieliśmy balladynę. Pamiętam, że też nie przeczytałem.
O. No ja miałam pana Tadeusza. <laughs>
No, wiadomo, nie? <laughs> No, więc za niedługo masz rozszerzenia.
Nie no, spoko.
No masakra pewnie.
No, trochę tak.
No.
Nie będę nikogo tutaj oszukiwać. Z historii się boję. Przepraszam moją wychowawczynię, panią profesor Małgorzatę Drożdż. No naprawdę się uczyła.
Najlepsza pani profesor w szkole.
To jest moja ukochana profesorka. Bardzo pozdrawiam serdecznie.
No, z nią historia to super.
No, jest naprawdę fajnie.
No.
Jest tak zabawnie. My jeszcze mieliśmy taką grupę pasjonatów <laughs> historycznych mocno, więc zawsze, zawsze były ciekawe dyskusje różne.
No i miałaś rozszerzony angielski, co nie?
Tak jest.
Tak, ustny.
Ustny jest z podstawy, a rozszerzenie jest całe szczęście tylko pisemne. Znaczy w sumie to bez różnicy, nie?
Hmm.
Ale profesorka Kwaśniewicz nas świetnie przygotowała, bo wszystkim dobrze poszło, także to takie, wiecie, formalność.
Aha. Jakieś pytania proste były?
Mhm. Nawet na tym rozszerzeniu dało się wyczuć, że to jest rozszerzenie tak w porównaniu do podstawy, że faktycznie był trochę wyższy poziom, ale taki przyjemny, przyjemny bardzo.
Mhm. Mhm. Przyjemnie. No to super. Ja jak patrzyłem na te wszystkie takie arkusze, to dla mnie też luz w sumie.
Mhm.
Już chyba teraz bym w miarę sobie poradził. Jedyne, z czym mam problem, to opis obrazka i pamiętać, że in the picture i I can see, a nie samo I see. No, tak nas pani dyrektor uczy.
Bardzo dobrze. Prawidłowo.
Pamiętajcie, nie ma, że at the picture albo coś takiego. Jest in, w zdjęciu, rozumiecie?
In the picture. Mhm. Tak, musicie się znaleźć w zdjęciu.
Tak.
Nam zawsze tak się mówili wszyscy, że trzeba się znaleźć w zdjęciu i opisać to, co wtedy widzimy.
Tak.
No.
No.
I jak uważasz, czyli z wszystkiego w miarę git?
W miarę git, no z tej matmy też git, no, ale no, nie lubię matmy, więc...
No ja też nie lubię, chociaż jestem na Matgeo.
No.
No właśnie. Ale to z przypadku, ponieważ po prostu nie było nigdzie indziej miejsc i musiałem pójść na Matgeo. Pewnie byłbym na biolchemię.
Oj.
No, ja mam z chemii same piątki, jedną czwórkę plus, z biologii, no czwórki, trójki, no to tak. Ale się nie uczę w ogóle, więc chyba i tak git.
No taki się urodził po prostu, słuchajcie.
No. Taki się urodziłem, no słuchajcie, no wiadomo, że ja to umiem, nie?
<laughs> No proste, kto jak nie ty, Mati.
Kto jak nie ja.
No.
No. Więc pamiętajcie, żeby zaobserwować nasz kanał, zasubskrybować. I w ogóle <laughs> kliknijcie dzwoneczek, tak?
Kliknijcie dzwoneczek.
Widzicie ten dzwoneczek?
Widzicie to?
Widzicie ten przycisk? Czerwony przycisk, macie go kliknąć i ma być szary. Każdy wie, że szary jest lepszy od jakiegoś tam nudnego czerwonego, tak? Tu jest czerwony mikrofon okropny, a mój czarny, prawie szary, świetny. Więc pamiętajcie, żeby wbić na nasz kanał.
Liceum rock'n'roll.
Nasz szkoła bugi, yeah, yeah.
Nie będziemy śpiewać, nie podpuścisz mnie, bo wtedy nie skończymy naszego podcastu już chyba nigdy.
<laughs> No dobra. <laughs> Żegnajcie, pa!